Cześć wszystkim! Z tej strony Fifty, a to jest mój kolejny odcinek na tym kanale. A w dzisiejszym odcinku będziemy sobie grać kolejną gierkę w Minecrafta, ale co skok skaczemy wyżej, już pewnie takie jakby takiego Minecrafta z takimi właśnie modami widzieliście u innych youtuberów na kanale, no ale ja postanowiłem, że sobie coś takiego nagram, bo to może być ciekawe i fajne i ogólnie bardzo chciałam zawsze coś takiego nagrywać. I na sam wstęp filmu fajnie byłoby, gdybyście zostawili tą łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek. I powiedzmy tak, macie na zostawienie, nie wiem, suba 5 sekund. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Jak zostawiliście, to super, a jak nie, to nadróbcie. Zejdźcie tam na dół i zróbcie to, bardzo Was proszę, bo mamy 20 subskrypcji i powoli idziemy tam do 50 subskrypcji. No mam nadzieję, że to się stanie, że będziemy mieli te 50, no ale to tylko wszystko wasza zasługa. Nie wiem, wydaje mi się, że możemy przejść już do tego filmu. Okej, ludzie, jesteśmy już w Minecrafcie, tutaj widzicie moją mordkę. No i tu wygląda, jakby to był taki zwyczajny Minecraft, ale zobaczcie, gdy podskoczymy raz, drugi, trzeci, to widzicie, że skaczemy coraz więcej. Z tego, co mi się wydaje, to tam w jakimś czasie będziemy nawet obrażenia dostawać, więc musimy bardzo uważać. No z tego, co widzicie, są lekkie lagi niestety, no ale na szczęście tylko lekkie. Tutaj widzimy, że tam jest jakaś w ogóle, nie wiem, pszczółki, inne rzeczy takie. No, nie wiem, spróbujmy może już jakieś drewienko i musimy chyba półpłytki zrobić, aby ogólnie, no wiecie, żeby jak się jakoś chodzić, żebyśmy nie skakali za dużo, bo będzie wtedy problem. Nie wiem, spróbujmy może diamenty wykopać albo do netheru iść, nie wiem, zobaczymy, jak to pójdzie. Spróbuję jak najwięcej dzisiaj ogólnie zrobić w tym Minecrafcie. Dobra, wykopmy te całe drzewko. O, no i mamy zwiększony skok nawet 3, więc musimy uważać. Nie wiem, zróbmy tak, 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 tak. W ogóle sobie chyba trochę wolę... A nie, dobra, Minecraft jest dobry, nieważne, tam jest wszystko super, mega ekstra. Weźmy tak, weźmy sobie, zróbmy badyle, tu, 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 kilofik, wykopmy, co ja zrobiłem, w ogóle tam karetka u mnie nie jedzie, nie wiem, czy wy słyszycie. Wykopmy, albo już zróbmy nawet te półpłytki, już nawet półpłyty zróbmy, o. Zaraz zrobię więcej oczywiście, ale to za chwilę, najpierw weźmy takie zróbmy, o Jezu, no właśnie to może być lekki problem, bo jak ja wykopię teraz ten kamień. A, tam jest kamień, dobra, to zaraz tam musimy iść. Weźmy, wykopmy, dobra, nie, zaraz wykopiemy to kamiennym, coś, Jezu, kamienną siekierką, ale wolę na razie nie robić z drewna. Szybko, kurde, tu jest, będzie trzeba zaraz kolejną półpłytkę użyć, dobra. Wykopmy jeszcze trochę tego drewienka, żebyśmy mieli trochę więcej. Tu jest ten wool, więc trzeba uważać, żeby się tylko nie zniszczył i żeby go nie zniszczyć.
Bo będzie wtedy taki mały problemik. Dlatego tutaj to jak najszybciej wykopujemy to drewienko. Tutaj pyk, pyk, pyk. 18 na razie niech będzie. Chodźmy może już po tamten kamulec, żebyśmy mieli jakiś. Tu, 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 jak najszybciej po ten kamień. Tam gdzieś był. O, tutaj. O, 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 tutaj, tutaj, tutaj. Jak najszybciej. Hop, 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 hop. Tutaj też widzę, że jest jakiś kamulec, ale wolę na razie tutaj nie iść, bo może być pewien problem. Poczekajcie. Tak, tak, o, dobra, mamy. Mamy kamień w końcu, Jezu ludzie, ale się cieszę. Epoka kamienia. To wykopmy, to wykopmy tutaj. O nie, bo tam jest już ten granit, czy jak tam się nazywa. A, nie fajnie, no ale dobra. Jakoś trzeba tutaj żyć z tym. A, wykopujemy, nie wiem, no spróbujmy tam z 15, a tam mniej więcej zawsze tyle wykopuję, bo wydaje mi się, że to jest bardzo dobrze. To tutaj, o, tu już mamy normalny kamień, to dobrze. Tyle. 11, 14, a i teraz i 15, a już niech będzie tyle, dobra. O nie, o nie. O, dobra, super. Super, tu mamy kolejne te drzewko, możemy sobie zrobić jakieś... O, coś, jakiś szlak był. Jakieś kamienne rzeczy, nie wiem, zróbmy sobie kilofik. O, i mamy kolejne osiągnięcie, wow. Tu, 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 siekiera, siekiera, pyk, pyk, pyk. To sobie wywalamy, bo to nam w ogóle nie jest potrzebne. Zróbmy sobie może jeszcze jakiś fajniutki piecyk. To wykopmy więcej drewna, żebyśmy mieli na półpłytki, bo wiecie, no trzeba mieć trochę tego drewna, żeby nie było, żeby jesteśmy nagle w cave'ie i okazuje się, że drewna nie mamy, bo czegoś takiego tak szczerze nie chciałbym, bo to na serio byłoby niefajnie, dlatego wolę zbierać te wszystkie półpłytki na ten moment, jakie mamy. Jak wejdziemy do wody, też może być problem, więc nie wiem, jak to będzie z tą wodą. Tu mamy jakieś kolejne drewienko. Pyk. Takie duże to już jest drewno. Dobra, tam wszystkie półpłytki mogą być, jakiekolwiek. Postawmy nawet takie coś i nie wiem, widzimy się, jak zbiorę już wystarczająco drewna, mi się wydaje. Okej, ludzie, jestem tutaj jakby w kopalni i trochę pozbierałem, załóżmy, znaczy trochę pozbierałem, Boże, co ja mówię. Pozbierałem trochę właśnie, widzicie, tego drewna i dopiero teraz zauważyłem, że to był węgiel i bez sensu to zrobiłem przecież, bo ja miałem iść po węgiel, bo powinienem iść przecież, żeby miał jakiekolwiek, no wiecie, o co mi chodzi, że miał jakiekolwiek budulec, znaczy budulec, ogólnie pochodnie, no wiecie, o co mi chodzi, Jezus Maria, nie umiem się w ogóle wysłowić. To jak my to sobie musimy iść tutaj, tutaj, ale to będzie coś, mi się wydaje, trudne na serio, bo oj, no teraz jak to widzę, no to jakoś mega prosto to tutaj mi nie idzie niestety, no ale poczekajcie. Wykopmy tu, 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 o nie, ja coś słyszę. Co? Okej, tutaj, tutaj, siupel, siupel. Wow, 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 wow. Nie teraz. Dobra, czyli tam mamy węgiel, to jeszcze lepiej tak naprawdę. Ale za bardzo jedzenia nie mam, co jest najgorsze właściwie, no ale dobra, jakoś musimy zaraz przetrwać tutaj.
Tu jest zombiak. Nie! Nie zabijaj mnie. Weźmy jakieś żelazo jakiekolwiek na ten stal, znaczy żelazo. No spróbujmy i chodźmy jeszcze może po jakieś jedzonko do... Tu był ten zombie, co ja nie zombie, tylko wiecie kto. Creeper, Jezus Maria. <laughs> Czekajcie, idziemy tutaj, idziemy tu, tu mamy jeszcze więcej w ogóle tego węgla. Więc weźmy sobie trochę tego węgla, tu jest jeszcze... O, tam jest żelazo, dobra, mam w końcu żelazo. Bierzemy tutaj takie fajne rzeczy. Tu i zaraz przetestujemy, jak wysoko możemy skakać, bo trochę niechcący, patrzcie, podskoczyłem niechcący, jak nie nagrywałem, bo tam jak zbierałem te deski, były problemy, bo myślałem, że jak jestem w wodzie, to gdy jestem w wodzie, myślałem, że jakby nie, gdy skaczę w wodzie, to, nie, to się jako nie liczy, no ale jednak się liczy, no i to jest właśnie najgorsze. Dobra, zejdźmy sobie tutaj niżej, postawmy te pochodnie, wykopmy nasze pierwsze żelazo, Boże święte, ale fajnie. Boże, Boże, dobra, bierzemy to. Weźmy sobie tego trochę, żebyśmy mieli no, na cokolwiek, na przykład jakiekolwiek fajne tutaj itemasy. To jest fajny cave, więc bardzo fajnie. Zaraz przynajmniej już wiemy, gdzie jest jakiś fajny cave. Chodźmy tutaj, chodźmy tutaj, zróbmy może nawet sobie jeszcze więcej tych pochodni, bo no przydałyby mi się, no niestety, no ale trzeba używać te pochodnie. Gdyby nie pochodnie, to byłoby na serio niezbyt fajnie. Dlatego dobra, idziemy tym razem tutaj. No i bez sensu to zrobiłem. Dobra, ale jednak nie bez sensu. O, super, super. Idziemy tu, idziemy tu. Bierzemy tak, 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 tak. Bo węgla mi się wydaje, więcej nie potrzebuję, więc uwaga ludzie. Test, jak wysoko skaczemy, bo wydaje mi się, że no wysoko. Uwaga, uwaga. Wow! Ale wysoko, ale fajnie. Uwaga, ostatni raz. O, ale wysoko. I w ogóle jeszcze HP nie tracimy. Tu mamy już owieczkę, więc możemy sobie ją zebrać, znaczy no jedzonko z niej. Na hita. Okej, super. No i musiałem tutaj zejść, super. Jej nie zabijam, bo po co tak naprawdę? Nie potrzebuję. Małe, bo z nich tak siak nie wypada żadne jedzenie. Tu jest ten olbrzymi cave, bo to tak naprawdę widzieliście, że to jest taki duży. Nie, nie mały, tylko duży. Dobra, szukamy tutaj jeszcze więcej jakiegoś żarcia. Nic nie widzę za bardzo tutaj niestety. O, tam są owieczki, dobra, idziemy. Tam są konie, ale koni nie potrzebujemy. Fajnie, że w ogóle jesteśmy na łące tutaj takiej fajniutkiej. O, tu. No i uwaga, pyk, pyk, pyk i tutaj. I mamy, dobra. Weźmy sobie trochę tego, bo przyda nam się. Nie uciekaj, nie uciekaj. Jakie mamy? X, czyli 10. Ja, ale mi korci, żeby spróbować, ale wiem, że nie mogę, bo no, może się to później kiepsko skończyć, więc wolę nie ryzykować, szczerze mówiąc, no bo no mówię wam na serio, ja jestem taki, że jak jest coś takiego, co no strasznie mi to po prostu korci. Wolę nie, wolę na razie nie, dobra. Przypalmy sobie trochę tego żareła. Tam mamy jeszcze więcej świnek, więc chodźmy po nie i nie wiem.
I nie wiem co, idziemy chyba do cave'a po te diamenciory, bo no nic innego nam nie pozostaje tak naprawdę do robienia. To są koniki, no ale nie mamy siodełek. Nie! Po co ja to zrobiłem? Jezus, ludzie, sorry was, sorry, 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 ale po prostu z przyzwyczajenia nacisnąłem spację, bo zawsze... O, mój pies się w ogóle odzywa. Super, super, mam pieska i musiał akurat w tym momencie zaszczekać. Dobra, czekamy tutaj, aż nam się zrobi jedzonko i będziemy mogli chyba iść po te diamenty, mi się tak wydaje. Okej, ludzie, już przepaliłem sobie, jeszcze trochę nazbierałem jedzonka i no, ogólnie przepaliłem, teraz przepala mi się żelazo. Spróbujmy zrobić, znaczy spróbujmy, ogólnie zróbmy kilofik w końcu żelazny i będziemy iść po te diamenciory. Dobra, mamy dużo węgla, chciałem powiedzieć, nie węgla, chociaż węgla też nie, jakoś nie mamy dużo. Drewna, o drewno mi chodzi i możemy sobie zrobić fajny kilof i siekierę, żeby móc bić te moby, bo jak mnie ktoś zabije, to się na serio wkurzę w ogóle. Osadzę tutaj jeszcze te drzewka, bo nie chce mi się ich tutaj mieć w ekwipunku. Weźmy całe żelazo, jeszcze jedno, robimy siekierę i lecimy do tego cave'a, bo tam mi się coś wydaje, że no może być fajnie tak naprawdę, no bo widziałem, że on jest duży, więc zobaczymy, jak to będzie. Tutaj robimy to, robimy to, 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 to wywalamy, tego nie potrzebujemy. Pyk, zrobimy tak, o, nawet tak zrobię, tak będzie jeszcze lepiej. To już się chyba wszystko przepaliło, co się miało przepalić, pyk. Będziemy lecieć do tego cave'a. W ogóle z tego co widzę, to już jest zwiększony skok, nawet nam nie pokazuje ile, bo no już dużo razy mega podskoczyliśmy niestety. Gdzie to było? To jest to? Czy to było co innego? Zagubiłem się szczerze. Nawet tak bardzo, bo tu jest mnóstwo cave'ów. Dobra, a tak, to jest to, dobra. To jest to, uwaga! Co? Nie straciłem HP? A, dobra, nie wiedziałem, to jakieś coś, to było coś dziwnego. Dobra, byliśmy tam, byliśmy tutaj, idziemy teraz też tutaj i tam na dół, tu, tutaj są te nasze fajne półbloczki i lecimy tutaj, aż sobie przetrę oko, bo coś mnie swędzi. Wow, ale to jest wysokie, łocie panie. Dobra. Myślałem, że zginąłem już, dlatego tak się nie odzywałem. Jaka duża ruda tu jest w ogóle, Jezus! Ale duża, dobra, ale tu widziałem, że szkielet jakiś był. Boże święty, ile żelaza! Już my tu będziemy mieli teraz całego seta. Oj, tam jest szkielet, widać już go nawet. Nie fajnie. A, dobra, wziąłem, już chciałem tam zeskakiwać, ale nie zeskoczę. Tu chyba muszę coś zeskakiwać, coś się tak wydaje. No dobra, muszę iść tutaj, bo tu jest mnóstwo fajnych rudek. W ogóle strasznie tego tutaj jest dużo. Mnóstwo, zaraz sprawdzę w ogóle jeszcze na jakich jesteśmy kordach. Zaraz się okaże, że jesteśmy na kordach, gdzie mogą być diaksy, to już w ogóle.
Mega super. Trochę jeszcze tego węgla też pokopię. Też zawsze nam się może przydać w każdym momencie. Bo nie wiem, zabraknie nam załóżmy pochodni i co wtedy? I będziemy chcieli po ciemku chodzić, a ja nie lubię po ciemku w Minecrafcie, wtedy jest nie fajnie jest niestety. Dlatego lecimy tu, bierzemy ten cały fajny węgiel. Ale lag był. Dobra, 18, a dobra, niech będzie, już nie przesadzam z tym wszystkim. Tu jeszcze widać, że jest mnóstwo żelaza. Strasznie mega fajnie, strasznie mega fajnie, co ja gadam. No tutaj na serio coś wydaje mi się, bo jesteśmy na wersji 17, nie 18, tylko 17, że może, Jezu, nie wiem zresztą, czy są te duże cave'y, chyba tak, już sam nie wiem. Idziemy tu, bierzemy to, hops i mamy 22, powiem wam, że niezły nawet wynik, niezły wynik, cały set by był, ale nie wiem, czy mi się w ogóle chce to na razie przepalać, no ale zaraz chyba przepalimy, nie wiem, tu jeszcze jest więcej tego, więc pozbieramy to tutaj, o, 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 o. Oj, coś słyszę tego. Szkieleta. Nie, gdzie on jest, gdzie on jest? O nie. Wynocha, idź mi, idź mi, idź mi. Gdzieś ja zginę tutaj za chwilę. Czekajcie. O nie. Jezus Maria, 2,5 serca. W ogóle ja mam na jasność na maksa. Jezu, mam jaskrawą. Jezus Maria, weźcie wy mnie, nie stresujcie. O, kurde. Dobra, jest dobrze. Nie stresujmy się, nie stresujmy się, bo będzie niezbyt fajnie. Dobra, bierzemy to, bierzemy to. Zrobimy sobie więcej tych pochodni. Idziemy w tą stronę. Tutaj, bo jesteśmy na poziomie 25. Tu chyba diaksów nie... Jezus, właśnie chciałem podskoczyć, dobra. Tu chyba diaksów nie będzie, no ale pamiętajcie, że tu wszędzie, tu wszystko może być możliwe w takich cave'ach, że tu wiecie, no. Wszystkiego można się spodziewać. Wszystkiego można się spodziewać. Tutaj lecimy, tutaj. O, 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 dobra, o to właśnie mi chodziło. Tu jest więcej żelaza. Ale ja nie potrzebuję tego. Wejdź tu, idź tu, idź tu. To jest zbyt wysoko. A Boże święty, nie wiem. Ludzie, widzimy się jak chyba, nie wiem, znajdę jakiegoś większego cave'a. Nie wiem, zaraz do was jakby, nie wiem, no. Zaraz się widzimy, o tak. Powiem wam tak, ludzie. Chodziłem po wszystkich cave'ach i nic nie zobaczyłem. Znaczy mam 37 żelaza, które tak naprawdę możemy przepalić, ale nie wiem po co tak naprawdę, bo no diaksów niestety nie znalazłem i nie wiem, już łeb mi pęka, bo nie wiem gdzie, denerwuję się, bo nie wiem gdzie są te diaksy i nie wiem. Możemy przynajmniej sprawdzić, jaki mamy skok. Uwaga! O kurde, dobra, wiecie co? Cykam się trochę, dlatego chyba zrobię wiadro. A czy wiadro? No to wiadro po prostu zrobię, żebyśmy, wiecie, no uważali tutaj trochę, bo może być nieprzyjemnie. Może być nawet bardzo nieprzyjemnie, więc trzeba znaleźć wodę i popatrzeć sobie, jak wysoko możemy skakać.
Zobaczymy, bo no wiecie, no nie wiem, ale moim zdaniem, że ani z takiej wysokości jak teraz skaczemy, powinniśmy tracić HP i nie wiem, dlaczego nie tracimy. Mega to jest dziwne. Dlatego lecimy gdzieś, tam była chyba woda, tak, tam jest woda. Tam jest właśnie tam, gdzie byłem ostatnio chyba. Lecimy jak najszybciej tam, diaksów nie znalazłem, bo nie wiem, no chodziłem wszędzie, byłem na takich poziomach minusowych, że powinny być, ale to wyglądało jakby, no nie wiem, jakby ktoś się zgarnął. Dobra, uwaga, bierzemy. Uwaga, uwaga i próbujemy skakać. Uwaga! I ups! Bucket. Jest! Ale ładne to było. I skaczemy tak z drzewa na drzewo. Uwaga! Uwaga, uwaga, uwaga! Nie, nie udało się. Teraz zjedzmy szybko, bo no z każdym wyższym skokiem tracimy HP. Tylko dziwne, że tak mało, bo już na pewno powinniśmy zginąć. Nie wiem, uwaga, tu mamy watera, mamy wodę. Uwaga, skaczemy i do wody. I tutaj tak możemy się bawić fajnie. To jest właśnie najfajniejsze w tym. Uwaga! Skaczemy i do wody. To jest super, na serio, ja nie wiem. Fajna satysfakcja, skaczemy jak najwyżej. Jezu, myślałem, że zginę. Uwaga, próbuję zrobić tego, wiecie co. Uwaga, uwaga, uwaga! Na serio. Po raz kolejny nie zrobiłem. Dobra, lecimy szybko tam i robimy kolejnego takiego skoka. Hops! O kurde, o kurde, o kurde, kurde, kurde! Dobra, jest, zrobiłem. Zrobiłem. Zrobiłem, dobra, lecimy teraz tutaj. Oczywiście jak taki film wam się spodoba, to wiecie co zrobić, to łapa będzie mega fajna. Uwaga, tutaj i hops, i skaczemy jak najwyżej. Tutaj jest. I skaczemy jeszcze raz, ale to jest satysfakcjonujące. Zobaczmy w ogóle jak najwyżej. Spróbujmy na tę górę wskoczyć. I hops! Uwaga. Nie, nie zrobię. Wiedziałem, to byłoby akurat za trudne. Wow, nieźle powiem. W ogóle zbrojkę zróbmy faktycznie, bo jak zrobimy zbrojkę, to będziemy no ogólnie jeszcze mniej HP tracić. Pyk, robimy to. Co ja zrobiłem właśnie? Dlaczego ja zrobiłem kocioł? Dobra, nie wiem. Nieważne, teraz błagam, że nam wystarczyło, ale chyba nam wystarczy. Boże, ale jestem głupi. Dlaczego zrobiłem kocioł? Po co nam kocioł jest? Dlaczego ja tak nie myślę mocno? Napierśnik. No i deszcz pada. Świetnie, dobra. Nieważne. I butki. Teraz nakładamy sobie wszystko na siebie. Oj, noc w ogóle się robi. I nie fajnie, ale dobra, przynajmniej umiemy wysoko skakać. I to sobie też wezmę. Wypadałoby pioruny jeszcze gorzej. Dobra, i teraz uwaga, skaczemy do wody! A tam lawa jest w ogóle. Super. Do wody skakujemy. Idziemy. Wow, wow, wow! Co to było? Ale się przestraszyłem. Dlaczego tak dziwnie? O, dobra, jestem. Idziemy tym razem tutaj i znowu tego bucketa próbujemy robić, czy jak tam już się nazywa, zapomniałem. Uwaga! Uwaga, uwaga i skaczemy i hops! I uwaga, próbujemy, próbujemy. Oj, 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 coś będzie kiepsko.
Super. I teraz co, pewnie gdy skoczymy, też będziemy tak wysoko się odbijać. Super, dobra, ludzie, ale bez sensu to było. W ogóle ta zbrojka mi nic... Uwaga. Aaaa! Ta zbrojka w ogóle nam nic nie daje, to jest dziwne. Spróbujmy na te wzgórze się wbić. Uwaga. Hops! I na drzewo. Błagam, nie zgin, błagam, nie zgin, błagam, nie, nie, nie. Uff, uff. Oj, dobra, dobra, spokojnie, spokojnie. Tutaj, no i zginiemy znowu. Super! Świetnie, dobra. Próbujemy jak najwyżej wskoczyć, bo może nam się uda. Idziemy znowu na to wzgórze. Uwaga, uwaga, uwaga i hop! I skaczemy na te drzewka. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Jedno serce, o Jezus. Uwaga! Jesteśmy tak wysoko, że już chmurę nawet dotknąłem. Świetnie. Ale szkoda, że my giniemy, to jest najgorsze właściwie. Dobra, nie wiem, szkielet, nie zabijesz mnie, bo ucieknę od ciebie, papa. No i super. I lecimy do wody jak najszybciej. Ale to jest satysfakcjonujące. Jak mogę zginąć, że leciałem do wody? Dobra, lecimy do tego małego główienka tutaj. Nie ma Optifine'a, to jest najgorsze. Dobra, ale jeszcze raz, jeszcze raz, spokojnie. Jeszcze raz do tego małego. Uwaga. Dobra, ludzie, wiecie co, ludzie, nie. Na tym momencie będziemy kończyć ten odcinek. Oczywiście, no fajnie byłoby, gdybyście kliknęli tą łapę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, bo to nic nie kosztuje, a ja z tego Kwiatka mam, super. A ja z tego będę strasznie zadowolony. No i nie wiem, no spróbujcie wbić pod tym filmem z 3 łapy w górę, wtedy będzie mega fajnie. Zombiak, zostaw mnie, bo mnie denerwujesz. Dobra, ludzie! Kurde, to co ja robię? No, co ja w ogóle robię tutaj ze swoim życiem?